Otwieram nadzwyczajną siedemnastą sesję Rady Miejskiej wszystkich zebranych. Witam panie i panów radnych, panią sekretarz, panią przewodniczącą Rady Osiedla, nie ma, panów, panie i panów sołtysów, witam wszystkich zaproszonych gości. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy czternastu radnych, co stanowi kworum niezbędne do prowadzenia obrad i podejmowania prawomocnych uchwał. Porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Podjęcie uchwał. dwa a. W sprawie stawek podatku od środków transportowych. Projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto cztery z dnia ósmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. dwa b. W sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Świątniki Górne. Jest to projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto dziewiętnaście z dnia piątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. dwa c. W sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości położonych na terenie miasta i gminy Świątniki Górne. Jest to projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto dwadzieścia z dnia piątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. dwa d. W sprawie zmiany regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie miasta i gminy Świątniki Górne. Jest to projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto dwadzieścia jeden z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. dwa f. W sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Świątniki Górne na rok dwa tysiące dziewiętnasty numer trzy łamane przez jedenaście łamane przez dwa tysiące osiemnaście Rady Miejskiej w Świątnikach Górnych z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Jest to projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto dwadzieścia dwa z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. dwa F. W sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Świątniki Górne na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Jest to projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto dwadzieścia trzy z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Punkt trzeci. Zakończenie obrad nadzwyczajnej siedemnastej sesji Rady Miejskiej. Przechodzimy do drugiego punktu porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie, to jest dwa a, w sprawie stawek podatku od środków transportowych, projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto cztery z dnia ósmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czy ktoś z Państwa chce zadać jakieś pytanie do tego projektu uchwały? Radny pan Rafał Stadnik, proszę.
Może nie.
Dobrze, może nie tyle pytanie, co, co wyjaśnienie, bo dostałem uchwałę, która była omawiana na poprzednich komisjach. Była prośba o jej weryfikację i natomiast ta uchwała została przedłożona dokładnie w tym samym brzmieniu jak poprzednio, a w związku, że dzisiaj jest uchwała, przepraszam, sesja nadzwyczajna, nie było, więc stąd głosujemy de facto nad tą samą uchwałą.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chce zadać jakieś pytanie? Jeżeli nie ma pytań, poddaję pod głosowanie uchwałę w sprawie stawek podatku od środków transportowych, projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto cztery z dnia ósmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Proszę uruchomić urządzenia do głosowania. Proszę o oddanie głosu. Głosujemy za, przeciw, wstrzymujący się. Stwierdzam, że stosunkiem głosów za dziesięć, przeciw zero, wstrzymujących się cztery, Rada Miejska w Świątnikach Górnych podjęła uchwałę. Kolejny punkt porządku obrad jest to dwa B. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Świątniki Górne. Projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto dziewiętnaście z dnia piątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Radna pani Zofia Jutrzniak-Kępińska. Do mikrofonu.
Dlaczego nie ma wiceburmistrza dzisiaj na sesji?
Z informacji, które ja posiadam, wynika, że pana wiceburmistrza dzisiaj nie ma w pracy.
A odnośnie uchwały chciałam po prostu złożyć, no nie wniosek, ale wniosek, niech będzie wniosek, aby zmobilizować panią przewodniczącą, żeby podjęła działania w sprawie, przyłączyła się po prostu do tamtych samorządów, nie wiem, do ministra środowiska, gdziekolwiek, żeby wystąpić właśnie o te śmieci, żeby to z całej Polski były te od samorządów pisma, żeby w końcu podjąć jakieś, żeby od góry, odgórnie mieliśmy jakieś decyzje inne do podjęcia, a nie takie, które nas zmuszają do tego, że jest ustawa, która mówi, o, że te śmieci muszą się, koszty za śmieci muszą się bilansować, czyli tyle, ile w przetargu mamy kwotę, tyle muszą mieszkańcy zapłacić, a radni po prostu muszą to zaakceptować, zatwierdzić bez żadnego yy, yy, Możliwości, bez żadnej, prawda, możliwości, żeby po prostu zająć się rzeczywiście konkretnie tą sprawą. Zobowiązuję panią. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kilka słów wyjaśnienia. Oczywiście jestem jak najbardziej za takimi działaniami. Uważam, że powinniśmy na poziomach samorządów podejmować wszyscy takie działania, które spowodują, że nasi mieszkańcy nie będą musieli, nie będą obciążani takimi kosztami za wywóz śmieci, bo tak naprawdę wywóz śmieci zaczyna się stawać dobrem luksusowym, a w sytuacji, w którą mamy teraz, że mamy po prostu plastik jest wszędzie, w powietrzu, w wodzie, my musimy podejmować, podjąć wszelkie działania w tym kierunku, żeby gospodarka śmieciami była racjonalna z uwagi na budżety naszych mieszkańców, jak i na dobro naszego środowiska. Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chce jakieś pytanie zadać w tej kwestii? Radny pan Rafał Stadnik.
Nie pytanie, tylko gwoli wyjaśnienia, bo tutaj była długa dyskusja przed sesją. Myślę, że to warto, żeby o tym powiedzieć. I oczywiście to, co pani radna Zofia Kępińska-Jurczyniak powiedziała, tak, my możemy powiedzieć tak, nie. Natomiast cała procedura jest po stronie tutaj pani burmistrz i było kilka zastrzeżeń co do samej procedury, jeśli tak to można ująć. To znaczy, że przetarg, jedyny przetarg ogłoszony został w, znaczy w takim terminie, że nie ma możliwości ponownego przetargu. A po drugie, nie do końca są uzasadnione zmiany, to znaczy wyjaśnienia może bardziej w ten sposób, zmian tych cen ze strony wykonawcy. I trzecia sprawa, że też tutaj dyskutowaliśmy, ale ja bynajmniej nie widzę wielkiej polityki wewnętrznej, to znaczy sterowania i próby wpłynięcia na mieszkańców, jeśli chodzi o gospodarkę śmieciową. Między innymi chodziło tutaj o kwestię cen kompostników. Także to z mojej strony trzy rzeczy do, do uzupełnienia. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chce zabrać głos? Jeżeli nie, w takim razie przystępujemy do głosowania nad podjęciem uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalania stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie gminy Świątniki Górne. Projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto dziewiętnaście z dnia piątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Proszę uruchomić urządzenia do głosowania. Proszę o oddanie głosu. Stwierdzam, że stosunkiem głosów za osiem, przeciw zero, wstrzymujących się sześć, Rada Miejska w Świątnikach Górnych podjęła uchwałę. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie, to jest punkt dwa c, w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości położonych na terenie miasta i gminy Świątniki Górne. Jest to projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto dwadzieścia z dnia piątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Jeżeli nie, nie ma pytań, przystępujemy do głosowania nad podjęciem uchwały. Proszę przygotować urządzenia do głosowania.
Proszę o oddanie głosu. Stwierdzam, że stosunkiem głosów za dziewięć, przeciw zero, wstrzymujących się pięć, Rada Miejska Świątnikach Góry, Górnych podjęła uchwałę. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Jest to punkt dwa D. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie miasta i gminy Świątniki Górne. Jest to projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto dwadzieścia jeden z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czy ktoś z Państwa ma pytania do uchwały? Jeżeli nie ma pytań, przystępujemy do głosowania w sprawie uchwały. Proszę przygotować urządzenia. Proszę o oddanie głosu. Głosujemy za, przeciw, wstrzymujący się. Stwierdzam, że stosunkiem głosów za trzynaście, przeciw zero, wstrzymało się jeden, Rada Miejska w Świątnikach Górnych podjęła uchwałę. Przystępujemy do kolejnego punktu porządku obrad, to jest punkt dwa E. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Świątniki Górne na dwa tysiące dziewiętnasty rok numer trzy łamane przez jedenaście łamane przez dwa tysiące osiemnaście Rady Miejskiej w Świątnikach Górnych z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Jest to projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto dwadzieścia dwa z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania do projektu tej uchwały? Radny pan Rafał Statnik, proszę.
Pierwsze pytanie. Czy na dzisiejszej sesji nadzwyczajnej musimy głosować te zmiany, ponieważ spotkaliśmy się podobno tylko w celu ustawy śmieciowej, natomiast jest tu cała litania rzeczy, których nie byliśmy w stanie omówić na komisji. Możemy to oczywiście robić teraz, natomiast nie wiem, czy są tu konieczne zmiany, jeśli chodzi o, o tą dzisiejszą sesję nadzwyczajną.
Poproszę pani skarbnik.
Dzień dobry. Zmiany są konieczne, ponieważ wynikają one ze zwiększenia kwoty subwencji, która już przyszła, znaczy zwiększenie przyszło już po poprzedniej sesji, więc żeby szkoły zdążyły wydać te pieniążki, a potrzebują tych pieniędzy również, uchwała musi być podjęta dzisiaj. Jak również podpisanie aneksu, jeżeli chodzi o kanalizację, zabezpieczenie środków na ten aneks, żeby w ogóle była możliwość podpisania go. No mówię, wszystkie zmiany niestety muszą być podjęte dzisiaj.
Radny pan Rafał Statnik, proszę.
Rozumiem, że w takim razie y, trzeba będzie podyskutować o tych zmianach. Chodzi o tą pierwszą, tutaj rozmawialiśmy ostatnio o oświetleniu. Tam był wniosek, co prawda, o rozszerzenie wydatków na oświetlenie związane z dołożeniem ulicy Piekło we Wrząsowicach, natomiast tutaj widzimy zmianę w kwocie piętnastu tysięcy, przeniesienie środków na ulicę Południową.
Czy tu można coś, jakieś informacje uzyskać? Bo na poprzedniej sesji już głosowaliśmy zmianę wydatków na, na ten.
Tak, natomiast to były, były projekty, były zakładane kosztorysy, natomiast w momencie, kiedy koleżanka przeprowadziła postępowanie, okazało się, że tutaj brakuje pieniążków, a szczęśliwie, że tak powiem, tam gdzie dokładane było na drogach, też jakieś oszczędności nam się wyklarowały, więc no nie, nie zrobimy tego oświetlenia na tej ulicy bez dołożenia dodatkowych pieniążków.
Dobrze, a co w takim razie ze szczęśliwymi pieniążkami na ulicę Piekło we Wrząsowicach? Była zgłaszana wnioskiem ulica Piekło, żeby również w ramach tego uzupełnienia projektów już zrealizowanych, a nie sfinansowanych, dorobić oświetlenie.
To już trzeba prosić pracownika merytorycznego w tej kwestii może.
No to jeśli można, byśmy może poprosili. Natomiast ja w międzyczasie może drugie pytanie dotyczące zmiany tutaj dotacji dla Straży O S P w Ochojnie. Czym ona jest spowodowana i na jakiej podstawie dokładamy te pieniążki?
Wie pan co, tutaj... Już zaraz wyciągnę sobie rozliczenie. Tutaj chodziło, tutaj jakieś wydatki były w międzyczasie ponoszone, to też chyba pracownika merytorycznego. Już. To jest refundacja kosztów poniesionych za opłaty za prąd i gaz w związku z działalnością klubu seniora, która, który został wyposażony w ramach projektu Senior. Ochotnicza Straż Pożarna zwróciła się o zwrot kosztów opłat za zużycie prądu i gazu. Natomiast coś więcej to również panią Grażynkę ewentualnie.
Rada Pani Zofia Juszczyk-Kępińska.
Jest tutaj taka duża kwota, szkoły podstawowe, wydatki majątkowe, kwota zmniejszenie, co prawda kwota dwieście sześć to, i pięćset, to co to jest spowodowane, że zmniejszamy?
Tak. Nie jest, znaczy to będzie przeniesione wykonanie na dwudziesty pierwszy rok, wykonawca nie zdąży.
To chodzi o Rzeszotary, tak? O szkołę Rzeszotary.
Tak, chodzi o to, tak. Wykonawca nie zdąży w tym roku niestety wszystkiego zrobić.
To chyba nawet mówiła pani burmistrz o tym.
Mhm. Czy są jeszcze jakieś pytania? Radny pan Rafał Stadnik, proszę.
Może jeszcze uzupełnienie tej kwoty sześć i pół tysiąca. Czy jest jakaś, jakiś kosztorys na wydatki poniesione?
Tak, są faktury rozliczenia.
Czy to jest uzasadniony i w pełni?
Dokładnie było sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt siedem, ale i pięć groszy, ale już
Dobrze. Jeśli chodzi o tą szkołę w Rzeszotarach, tutaj mamy też przeniesienie ponad dwieście tysięcy w związku z, ze zmianą, aneksem w umowie.
wykonawca nie zdąży, tak, wykonawca...
I dostał, rozumiem, aneks, tak, na to, że przekłada tę pracę?
Umowa była sporządzona w ten sposób, że, że tak powiem, będzie, roboty będą wykonane do, do wartości środków zabezpieczonych w budżecie, więc nie wiem, czy, czy dokładnie będzie na to podpisywany aneks, czy po prostu zgodnie z tym zapisem środki będą przeniesione. No na, pe- na pewno nie ma możliwości wykonania tych prac w tym roku. Nie zdąży po prostu. Natomiast też ewentualnie pani Ania Fatyga coś więcej na ten temat może powiedzieć.
Mhm. I te środki trafiły, bo one nie zostały przeniesione, tak? Dobrze widzę, tylko...
Te środki, znaczy one będą na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok przeniesione w W P F-ie, natomiast teraz są przeniesione na kanalizację, żeby umożliwić podpisanie aneksu, natomiast już powiem, zwiększ-, aneks będzie, do, aneks, jeżeli chodzi o kanalizację, będzie dotyczył sfinansowania wyposażenia pompowni ścieków P W jeden przy ulicy Wiklinowej we Wrząsowicach.
No właśnie. Mhm. Okay. Dziękuję. Wiklinowej. Dobra.
Ale proszę wyłączyć mikrofon.
To mamy, jak jedziemy w kierunku Ochojna, ulica Nad Wilgą, kończy się ulica Nad Wilgą i później mamy ulicę Pod Skałą, a Wiklinową jedziemy w lewo sto metrów. To jest, tak, tak, to jest przepompownia, która będzie w dużej części pompowała ścieki na Kraków, nasze ścieki z naszej gminy.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania?
Projekt na ulicę Piekło będzie realizowany za, zaraz na początku roku, z tego co będziemy mieć, bo teraz już nie zdążyliśmy po prostu. Ale będzie w pierwszej kolejności, bo to jest jedyny projekt jeszcze, który mamy. A jeszcze tutaj słyszałam o refundacji tych... To było jeszcze, strażacy, był remont wykonywany jeszcze wcześniej, to był chyba no, początek tam, nie wiem, maj, czerwiec i strażacy ponieśli koszty i G O P S przelał nam pieniążki, a my, bo nie może inaczej, a my po prostu wróciliśmy strażakom. Tam były za energię, za wodę, za to, co firma tam zużywała.
Gwoli wyjaśnienia, czyli z piekłem jaki jest problem? Brakło pieniędzy, nie zdążyliśmy ich zorganizować. A jaka to jest kwota?
Pamiętam, ale wiem, że tutaj żeśmy przemie... bo brakło już nawet do tego oświetlenia, które było teraz zaplanowane. Po prostu z tych pieniążków, co żeśmy przenieśli na ten moment, to brakło na piekło.
Czyli ta ulica Południowa już była w poprzednim, tak?
Pani.
Przenoszeniu? Dobrze?
To były wszystkie te oświetlenia, tylko z przetargu nam teraz wyszły, kosztorys po prostu jest dużo więcej. Szacunek był inny, kosztorys wyszedł oczywiście, jak wiadomo, coraz więcej mamy tych kosztorysy, że w ogóle się nie pokrywają nam z tym, co realnie później po przetargu wychodzi.
Czyli te piętnaście tysięcy wpływa na całą realizację, nie na dodatkową ulicę, tak?
Czy ktoś z Państwa chce jeszcze zadać jakieś pytanie? Jeżeli nie ma pytań, <clears throat> przechodzimy do głosowania. Poddaję pod głosowanie uchwałę w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Świątniki Górne na dwa tysiące dziewiętnasty rok numer trzy łamane przez jedenaście łamane przez dwa tysiące osiemnaście Rady Miejskiej w Świątnikach Górnych z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Proszę przygotować urządzenia do głosowania. Proszę o oddanie głosu. Głosujemy za, przeciw, wstrzymujący się.
Stwierdzam, że stosunkiem głosów za czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero, Rada Miejska w Świątnikach Górnych podjęła uchwałę. Przechodzimy do ostatniego, do przedostatniego punktu porządku obrad. Podjęcie, to jest punkt dwa F, podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Świątniki Górne na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Jest to projekt burmistrza miasta i gminy Świątniki Górne numer sto dwadzieścia trzy z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czy ktoś z Państwa chce zadać jakieś pytanie do tego projektu? Jeżeli nie ma pytań, przechodzimy do głosowania nad podjęciem uchwały. Proszę o oddanie głosu. Głosujemy za, przeciw, wstrzymujący się. Stwierdzam, że stosunkiem głosów za czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero, Rada Miejska w Świątnikach Górnych podjęła uchwałę. Przechodzimy do ostatniego punktu porządku obrad, to jest punkt trzeci, zakończenie obrad nadzwyczajnej siedemnastej sesji Rady Miejskiej w Świątnikach Górnych. Zamykam obrady nadzwyczajnej siedemnastej sesji Rady Miejskiej w Świątnikach Górnych w dniu dziewiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dziękuję.